Witam na dzisiejszym zdrapingu za 5 dyszek. Dziś mamy super mega pensję, kierunek kasa, extra pensję, krzyżówkę za trójkę, super 13 lucky day, rajska kasa, szczęśliwe linie i pensja za dwójkę. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pensja numer 22 jest 23 i 6. Pensja 16, 8, 24, 29 i 28. Także tutaj kontrolne różne. Rajska kasa numer 43. Balsam, palma, rower, awokado, ananas, biedronka, arbuz, chmury, wiśnie i plecak, a pod palmą wpada piątka, piątka zwrotu. Także zera nie będzie. Szczęśliwe linie. Numer 20. Korona kości kwiat. Winogrono tęcza arbuz. Złoto podkowa gwiazda. Cytryna trefl sakwa.
Klucz Biedronka Słońce. Diament Krab Serce. Księżyc Słoń. Dzwonek Wiśnie. No i tutaj kontrolne różne. Super 13, numer 53. 12, 20 i 26, tutaj pusto. Krzyżówka, numer 55. FTVJ. ACNR. ZWUEB.
SHKOP. No i co wychodzi, że tu jeden wyraz wpadł. Kontrolne różne. Lucky Day. Numer 20. 28, 45, 29, 57, 24, 41, 32, 43, 53, 46, 33, 12, 34 i 31. Tutaj pusto. Ekstra pensja. Numer 47. 15, 18, 11, 32, 26, 14, 16, 9, 31. Ekstra pensja 4, 22, 17 i 13. I tu kontrolne różne. Kierunek kasa. Numer 30. 7, 28, 3, 4. 8, 2, 12, 26, 31. 14, 36, 9, 13 i 6. No i tutaj pusto. I na koniec zostaje super mega pensja numer 9.
49, 25, 4, 27 i 33. 23, 45, 28, 34, 10. 13, 24, 47, 33. 44, 15, 16, 32, 31. 39, 27, 37, 38, 41. 42, 11, 8, super mega pensja i 14. A pod 27 wpada, a pod 27 wpada 20 zł i kontrolne 3 razy G. Także podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadły dwie dyszki super mega pensji i piątka pod palmą w rajskiej kasie. Dzięki, na razie, cześć.